Długości boków czworokąta ABCD są równe odpowiednio 2, 3, 4 oraz 5, a ponadto na tym czworokącie można opisać okrąg. My musimy obliczyć długość przekątnej AC tego czworokąta. Oznaczmy sobie szukaną długość literką x, a także podpiszmy na rysunku zależność pomiędzy kątami tego czworokąta. Ponieważ na czworokącie ABCD możemy opisać okrąg, zatem suma przeciwległych kątów tego czworokąta musi być równa 180 stopni, zatem jeśli ten kąt przy wierzchołku B oznaczymy sobie literką alfa, to ten kąt przy wierzchołku D musi mieć miarę 180 stopni minus alfa. Skoro tak, to na tym rysunku mamy dwa trójkąty, w których występują dwie niewiadome. Trójkąt ABC, w niej występuje niewiadoma x oraz kąt alfa i trójkąt CDA, tutaj również występuje niewiadoma x oraz kąt alfa. Zatem z każdego z tych trójkątów możemy ułożyć równanie wynikające z twierdzenia kosinusów. Mianowicie, że dla trójkąta ABC ten odcinek podniesiony do kwadratu, czyli x kwadrat, jest równy sumie kwadratów tych dwóch odcinków, czyli 2 do kwadratu plus 3 do kwadratu minus 2 razy długości tych dwóch odcinków, czyli 2 razy 2 i jeszcze razy 3 i razy kosinus kąta między tymi bokami, czyli kosinus kąta alfa. Może uprośmy to równanie. Mamy tutaj tak, x kwadrat równa się 4 plus 9 to jest 13, minus 4 razy 3, 12 kosinusów alfa. I to jest nasze pierwsze równanie z x i z alfą. A teraz ułożymy analogiczne równanie wynikające z tego drugiego trójkąta, z trójkąta ACD. Tutaj tak samo długość tego odcinka, tego boku trójkąta podniesiona do kwadratu, czyli x kwadrat, jest równa sumie kwadratów tych dwóch odcinków, czyli 4 do kwadratu plus 5 do kwadratu minus podwojony iloczyn tych dwóch boków razy kosinus kąta między tymi bokami, czyli 2 razy 4 razy 5 i jeszcze razy kosinus kąta 180 stopni minus alfa. No to uprośćmy, co my tu mamy? X kwadrat to się równa 16 plus 25 to będzie 41, minus dalej 8 razy 5 to będzie 40 kosinusów i ze wzorów redukcyjnych możemy zamienić kosinus 180 stopni minus alfa po prostu na kosinus alfa, tylko wtedy znak tego wyrażenia zmieni się na przeciwny, czyli tutaj zamiast minus 40 kosinus alfa to będziemy mieli plus 40 kosinusów alfa. No i to jest drugie równanie, które otrzymaliśmy z x i z alfą i teraz wystarczy ułożyć układ równań z tych dwóch równań z dwiema niewiadomymi i wyliczyć i alfę i x, a w zasadzie kosinus kąta alfa i x. Ponieważ mamy z jednej strony x kwadrat równe tyle, a z drugiej strony x kwadrat równe tyle, to możemy przyrównać te dwie liczby do siebie. Napiszmy, że 41 plus 40 kosinusów alfa to się równa temu wyrażeniu, czyli 13 minus 12 kosinusów alfa. Kosinusy na jedną liczbę na drugą, 40 plus 12 to będą 52 kosinusy alfa, to się równa 41 minus 13 to będzie 28, czyli tu będziemy mieli minus 28, czyli kosinus alfa jest równy minus 28 52, to jeszcze na pewno można skrócić przynajmniej przez 2, 14 26, a nawet przez 4 to będzie minus 7 trzynastych. Tyle jest równy nasz kosinus alfa. No i jak to już wiemy, to albo z pierwszego, albo z drugiego równania wyliczamy, ile jest równy x kwadrat. Napiszmy sobie, że x kwadrat równa się, może na przykład z pierwszego równania 13 minus 12 razy kosinus alfa, czyli razy minus 7 trzynastych. No i dalej obliczamy, ile to jest. 13, dwa minusy dają plus, czyli będziemy mieli plus. 12 razy 7 to będzie 84 trzynaste. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli będziemy mieli 169 trzynastych plus 84 trzynaste, to to się równa 253 trzynaste. Tyle jest równy x kwadrat, czyli z tego wynika, że x jest równy pierwiastek z tej liczby, czyli pierwiastek z 253 trzynastych. Można byłoby ewentualnie zapisać ten wynik jako iloraz dwóch pierwiastków, pierwiastek z 253 podzielić na pierwiastek z 13 i potem jeszcze usunąć niewymierność z mianownika, ale ponieważ zarówno tutaj górna liczba, jak i dolna to są liczby, które się tutaj w żaden sposób nie uproszczą, to myślę, że można zostawić wynik w takiej postaci jako pierwiastek z takiego ułamka. No i to jest odpowiedź do tego zadania.